Na pewno Przemysław Pitry jest jak do tej pory najskuteczniejszym zawodnikiem w Katowicach, no ale będziemy się starać, nie tylko on będzie strzelał pewnie bramki. Cały zespół pracuje na to, żeby jeden zawodnik strzelał, więc musimy wybronić, że tak powiem, się całym zespołem i cały zespół musimy powstrzymać GKS-u Katowice. No, dla nas każdy następny mecz jest najważniejszy. Wiadomo, teraz nie wygraliśmy dwóch meczy z rzędu, remis i przegrana na Arce Gdynia. Będziemy chcieli wygrać na GKS-ie Katowice i myślę, że ten cel osiągniemy.
Nie ma meczy łatwych w tej lidze. Już graliśmy kilka meczy właśnie z teoretycznie słabszymi przeciwnikami, typu GKS Tychy, Okocimski. Mam nadzieję, że wyczerpaliśmy limit już słabych meczów właśnie z takimi przeciwnikami i teraz w końcu zwyciężymy. Wydaje mi się, że musimy strzelić bardzo szybko bramkę. Jeśli strzelimy w pierwszych 20-30 minutach pierwsi bramkę, to wydaje mi się, że możemy wygrać na wysoko.